Stanowski kilka dni temu wrzucił film odnośnie Natalii Janoszek, który trwa prawie 3 godziny i na dzień dzisiejszy ma już prawie 3,5 miliona wyświetleń. Stanowski w filmie zdemaskował całą zmyśloną karierę Natalii, w której tak zapewne wierzyło tylko kilka osób z całego internetu. Więc za wiele nie straciła, mimo tego, że po filmie liczba ta spadła pewnie do zera. Bo w tym prawie 3-godzinnym materiale Stanowski wypunktował całą zmyśloną karierę Natalii, dosłownie punkt po punkcie, ukazując, do jakich kłamstw była zdolna Natalia, byle mówiono czy pisano o niej. Jednym z pierwszych absurdów jej kariery był występ w filmie The Swing of Things, który jest tą produkcją Hollywood i Natalia, udzielając wywiadu, tłumaczyła się w bardzo pokręcony sposób, jak to w ogóle znalazła się w obsadzie tego filmu. Bo jak powiedziała, przypadkowo była w hotelu, w którym spotkała producenta tego filmu
Jak już dojechałam do tego hotelu, poszłam na drinka do baru. Trochę przytłoczona sytuacją. I spotkałam tam pana, który, jak się okazało, był producentem filmu.
i po kilku głębszych producent zdecydował się jej dać rolę. Bo czemu by nie? W końcu tak działa świat Hollywood, że bierze się przypadkowo spotkane osoby, zamieniając z nimi 5 słów i wierząc na słowo, że są wspaniałymi aktorami.
I tak od słowa do słowa okazało się, że ja jestem aktorką, on jest producentem filmowym, że właśnie kręcą film z Luke'em Wilsonem, z Oliwią Culpo, The Swing of Things. I mówię, a słuchaj, nie chcesz zagrać w tym filmie? Ja mówię, no ale to pan mówił, że już kończycie. On mówi, a dopiszemy ci rolę. No i tak zagrałam w hollywoodzkim filmie komediowym The Swing of Things z Luke'em Wilsonem w roli głównej.
A najlepszą sytuacją odnośnie jej roli i całego filmu było to, że media pisały o tym, że film podbił serca Amerykanów, jeszcze zanim w ogóle się pojawił na ekranach kin, a Natalia zagrała bardzo znaczącą rolę w tym filmie.
Artykuł Beskidzka24.pl, rodzinne strony Natalii Janoszek, gdzie ona wyjątkowo aktywnie buduje tą swoją legendę. Cytuję: Bielszczanka zagrała w filmie, który podbija serca Amerykanów. The Swing of Things ma swoją premierę 3 lipca i był kręcony w całości na Jamajce. Wcielam się w postać ratowniczki, która obserwuje zwariowanych gości weselnych, mówi Natalia Janoszek. Co ciekawe, artykuł ukazał się 3 lipca o 10 rano i już wtedy dziennikarz wie, że film, który ma premierę 3 lipca, podbił serca Amerykanów. To nie jest nic zabronionego. Każdy ma prawo być jasnowidzem, nawet nieudanym, jak w tym wypadku, bo później się okazało, że film wcale jednak nie podbił serc Amerykanów.
Jak możecie zobaczyć na ujęciach, jej rola trwała całe kilka sekund z ujęciem na jej tyłek i twarzą z mewami w tle. Więc no trzeba przyznać, że szczególnie te ujęcia na tyłek Natalii i umiejętność gry aktorskiej podbiły serca Amerykanów.
Uwaga, uwaga, oto rola Natalii Janoszek, aktorki Hollywood, The Swing of Things.
Always got an excuse.
Ale idąc dalej za ciosem, kolejnym hitem okazał się być trailer filmu, który to Natalia sfejkowała i wrzuciła na swój profil, który niestety już został zmieniony na prywatny. W trailerze mogliśmy zobaczyć własne ujęcia z sesji, które nigdy nawet się nie pojawiły. Więc Natalia naprawdę robiła wszystko, żeby pokazać, jaką to ważną rolę miała niby odegrać w filmie.
Jeszcze teraz ugryzę się w język. Następnie Natalia na YouTubie po prostu fałszuje trailer swojego filmu. Swojego, co ja właśnie powiedziałem. Natalia fałszuje trailer cudzego filmu. Na oficjalnym kanale Natalii Janoszek jeszcze 2 tygodnie temu można było obejrzeć trailer filmu The Swing of Things z jej udziałem. Niestety został zmieniony na film prywatny, czyli Natalia się już chyba zorientowała, gdzie się skompromitowała jakoś wybitnie, ale zapomniała usunąć tego filmiku ze swojego Instagrama, więc tam dalej można go obejrzeć. Ja oczywiście mam wszystko zgrane. A oficjalny trailer tego filmu wygląda tak.
Second one's on me too. I think it's a Caribbean thing.
Na co Stanowski postanowił w podobny sposób, co Janoszek, kleić się do filmu Jamesa Bonda.
To jest mniej więcej tak, jakbym ja się dokleił do trailera Jamesa Bonda. Co zresztą zrobiłem.
Najlepsze w tym wszystkim jest to, że taka historyjka z wklejką wystarczyła polskim mediom, aby uznać Janosik za gwiazdę światowego formatu i wypytywać się w wywiadach o karierę Hollywood, czy też pisać o niej w artykułach, jakoby była ogromną polską gwiazdą Hollywood.
Tym razem Hollywood.
Tak, to jest produkcja Hollywood, nie mogę jeszcze zdradzić niestety nazwy.
Jeszcze nie do końca popularna w Polsce, ale już wielka gwiazda w Bollywood i Hollywood, aktorka, modelka i tancerka Natalia Janoszek.
Dzień dobry.
To zaszczyt, namaste.
Wydaje się to oczywiste, że tak piękna dziewczyna, tak zgrabna nosi na głowie koronę, ale powiedz, Natalka, na początku twojej kariery, na początku twojej drogi, czy to było oczywiste, że ty będziesz zdobywała sukcesy na całym świecie i że zachwycisz nie tylko Chiny, ale także Hindusów?
A jak to się stało, że wylądowałaś w Bollywood?
Natalia teraz byłaby doskonałym coachem, bo mogłaby dawać wszystkim wiarę w siebie i wiarę w zwycięstwo, prawda? To wspaniale, naprawdę. Myślę, że rodzina jest z ciebie bardzo dumna.
Dzisiaj już jest gwiazdą Bollywood, zagrała właśnie film w Hollywood również, właśnie skończyła zdjęcia.
Nazywana w Bollywood polską księżniczką. Dzień dobry, Natalia.
Tak nazywają?
Tak, polską księżniczką. Także mamy polską księżniczkę u siebie.
To jest prawdziwe, to jest prawdziwe.
Nie lubię inwestować swojego czasu, energii w rzeczy nieprawdziwe. Mamy tak dużo fałszu we wszystkim. Nawet to, co pokazujemy na social mediach, to też nie jest prawdziwe życie. My to kreujemy.
Stanowski zaznaczył, że jest to historia o debilnych polskich mediach, które to od kilku lat, a dokładnie od 2015 roku, nie potrafiły wychwycić jej prawdziwej kariery za granicą. A ja osobiście uwielbiam fragment wypowiedzi Janosik odnośnie fałszu na social media. To tak jakby mówiła w zasadzie o swojej osobie, a wszyscy dookoła wciąż wierzyli w jej prawdziwą karierę. A przecież Natalia mówiła, że kreuje swoje życie pod social media.
Nawet to, co pokazujemy na social mediach, to też nie jest prawdziwe życie. My to kreujemy.
I nikt nie chciał jej wtedy w to uwierzyć, a teraz wielce zdziwieni. Tym bardziej, że Natalia zawsze wierzyła w siebie i że ciężką pracą osiągnie sukces.
Bo już mi się zdarzyło kilka razy, że wydawało mi się, że coś jest niemożliwe do osiągnięcia, jednak się stało.
Kolejnym pokazem umiejętności Natalii, jeśli chodzi o kreowanie swojego życia pod social media, był lot helikopterem do Cannes, w którym to rzekomo miała sesję dla indyjskiego Vogue'a.
Wróciłaś w Cannes, namieszałaś, bo helikopterem tam doleciałaś.
Tak, ale nie bez powodu miałam zdjęcia w Nicei dla Vogue'a indyjskiego, właśnie o Cannes. I nie było czasu, żeby wrócić na czerwony dywan, na helikopter to taki Uberkopter.
A tak naprawdę problemem było to, że
Natalia Janoszek przyleciała do Cannes z Cannes.
i leciała helikopterem, który to był atrakcją turystyczną widokową w samym Cannes, którą to jej zespół postanowił przerobić w niesamowitą historyjkę, która nigdy nie miała oczywiście miejsca, bo żadnej sesji dla indyjskiego Vogue'u z udziałem Janoszek nigdy nie było. Lecz media oczywiście przedstawiły wymyśloną historyjkę Natalii. Jakby dalej wam było mało tych sfejkowanych wydarzeń, to Natalia oczywiście na tym nie poprzestała i dla przykładu postanowiła sfejkować noc w hotelu, która, jak się domyślacie, nigdy nie miała miejsca. Oczywiście Natalia w hotelu była, ale tylko i wyłącznie po to, żeby do niego wejść i wyjść, nagrywając całość. I tyle. Albo aż tyle.
Ja nagrałem w Mumbaju taką scenę, jak idę ze swoją nagrodą HIFA i macham do ludzi. I wiecie co? Ta scena była bardziej prawdziwa niż sceny odgrywane przez Natalię Janoszek, dlatego, że ja w tym hotelu naprawdę spałem. A ona do niego tylko wchodziła po to, by po chwili wyjść głównym wyjściem, w sumie wszystko jedno, i pomachać ludziom, którzy nie wiedzieli, kim ona jest.
A jakby tego było za mało, to Natalia potrafi wrzucić dokładnie to samo zdjęcie w odstępie roku czasu, jak wchodzi do prywatnego odrzutowca przed wylotem w oczywiście inne miejsce, nieważne, że ma na sobie to samo ubranie, buty, torebkę oraz o tej samej porze czy takiej samej pogodzie.
Rok wcześniej Natalia Janoszek dokładnie w tym samym stroju, tak samo ubrana, te same buty, te same spodnie, ta sama góra, ta sama torebka, wchodzi do tego samego samolotu, ale wówczas ten samolot nie leci na Mykonos, tylko na festiwal IFFA 2018.
Ciekawostką jest to, że lifa, na którym Natalia dostała swoje prestiżowe nagrody, to rozdają oni je nawet za sam przyjazd, proponując to samo samemu Stanowskiemu, bo jak stwierdził, są gośćmi i każdemu proponują takie nagrody.
I ten pan napisał mi, że ej, przybywaj, opłacimy ci tu wszystko i jak przyjedziesz, to też ci damy nagrodę. No bo jesteśmy gościnni, chcemy, żeby każdy dostał jakąś nagrodę, żeby czuł się zadowolony, że do nas przyjeżdża, więc przybywaj.
I Natalia dostała właśnie tę statuetkę za to, że przyjechała, a nie za film.
Dlaczego Natalia została dwa razy najlepszą aktorką zagraniczną, skoro nagrała w tym czasie jeden film? I odpowiedział, że za drugim razem to dostała statuetkę dlatego, że przyleciała, a nie dlatego, że za jakiś film. Więc za pierwszym razem dostała jako Natalii z Kostaryki za film, którego tytuł pomylili, a za drugim razem dlatego, że dotarła.
Ale jakby tego było mało, to Natalia postanowiła zajebać zdjęcie statuetek prawdziwego aktora Bollywood, obcinając dół tego zdjęcia, żeby nie było widać nazwiska tego aktora i wstawić to zdjęcie do siebie na profil jako swoje. A pech po prostu chciał, że Stanowskiemu udało się dokopać do oryginału.
Od początku nie dawało mi spokoju, dlaczego zdjęcie, które wrzuciła Natalia Janoszek na swojego Instagrama i na swojego Facebooka, jest tak dziwnie wykadrowane. Dlaczego akurat obcięto dół statuetek? Miałem swoje podejrzenia, ale za cholerę nie mogłem ich udowodnić. Ale pewnego dnia się zawziąłem. Powiedziałem, muszę się do tego dokopać, gdzieś musi być jakiś dowód. I się udało. 1,5 godziny grzebania po mediach społecznościowych jakichś obcych Hindusów. I mam zdjęcie w oryginale.
A w swojej książce opisała, jak to oszukiwała reżysera filmu, dodając, że prędzej czy później wyjdzie, że ściemnia.
Więc długo się nie zastanawiając, odpowiedziałem, że przecież jestem zawodową aktorką. O, ciekawe. Natalia nie zagrała jeszcze wtedy w niczym, to jest jej pierwszy film. Nie skończyła szkoły aktorskiej i powiedziała, że jest zawodową aktorką. Wiele też wiem o kulturze Bliskiego Wschodu, a wcześniej się przyznała, że jest ignorantką.
Na co Stanowski postanowił zostawić filmy odnośnie jej wypowiedzi na temat występów w castingach, z których to w sumie chuj wie, czy w końcu była na tych castingach, czy też nie. Zresztą Natalia ma chyba podobny problem i nie wie, czy w końcu w nich uczestniczyła.
Czuję się naprawdę doceniona, że mogę grać u boku nich i że nie byłam na castingu, tylko oni mnie ściągnęli z Polski. Ona na pewno nie potrafi grać i wszystko, co zagrała, zagrała tylko dlatego, że dobrze wygląda. Więc nikt nie przyjmuje opcji, że ona po prostu ciężko na to pracowała i dostała tą rolę, bo najlepiej sprawdziła się
Na castingu.
I sama się skontaktowałam z kilkoma producentami, pisząc im swoje CV i też oni gdzieś tam do mnie wrócili i zaprosili mnie na casting.
Nie zdarzyło mi się jeszcze wziąć udziału w castingu w Indiach. Nigdy.
Szczęściara.
<laughs> Naprawdę, w sumie nie zdarzyło mi się nigdy wziąć udziału w castingu do filmu. Żadnym.
Dostałam propozycję udziału w castingu w Holandii, później w Niemczech. Byłam na castingu, spodobałam się, trochę to trwało, później były jakieś castingi nawet przez Skype'a i w końcu podpisałam kontrakt na pierwszy. A później już poszło.
Nie ukrywam, że rzadko bywam na castingach. Mam to szczęście, że zazwyczaj dostaję scenariusze z prośbą, czy je zaakceptuję. Pamiętam swój jeden casting do Chicken Curry Law, kiedy zadzwonił do mnie reżyser i mówi, że widział mnie we wcześniejszych filmach i że wie, że jestem świetną aktorką.
A jaki miałeś najdziwniejszy casting oprócz tego?
Najdziwniejszy casting.
No.
Pamiętam, że kiedyś zostałam zaproszona do Indii na casting przez reżyserkę, z którą już zrobiłam wcześniej dwa filmy, więc bardzo jej ufałam. I powiedziała: słuchaj Natalia, zapłacimy ci tutaj 15 tysięcy dolarów, żebyś przyleciała na ten casting, bo wiemy, że musisz poświęcić czas. Nie zdarzyło mi się jeszcze wziąć udziału w castingu.
Byłam na castingu.
Nie zdarzyło mi się jeszcze wziąć udziału w castingu.
Byłam na castingu.
Nie zdarzyło mi się jeszcze wziąć udziału w castingu.
Stanowski, jak to prawdziwy reporter, postanowił wybrać się w podróż do Indii, żeby sprawdzić, czy rzeczywiście gwiazda pokroju Natalii Janoszek jest tam tak rozpoznawalna, że boi się o swoje bezpieczeństwo, przez co porusza się wyłącznie z ochroniarzami. Więc gdy znalazł się już na miejscu, to postanowił spytać się przypadkowych ludzi i jak już się pewnie domyślacie, to nikt kurwa nawet nie wiedział, kim ona jest.
Idziemy. Do widzenia. A ty kurwa kim jesteś? Ja jestem reżyserem kina akcji. Aha.
No, I don't know. I don't know.
No, I don't know.
Ale żeby nikt mu nie zarzucił, że pytał tylko i wyłącznie randomowych ludzi, to Stanowski postanowił dopytać się tych, którzy siedzą w branży Bollywood. I oczywiście, jak się możecie domyślić, efekt był taki sam. Kim ty kurwa w ogóle jesteś?
W związku z tym spotkaliśmy się z menedżerem, który szuka aktorów do filmów i zna ten biznes. Zna, po prostu kręci się non-stop między reżyserami. Zapytaliśmy go o Natalię Janoszek.
I've never heard of this name ever in Bollywood. I'm not aware of this actress called Natalia. Never, never heard of her. Sorry about it.
Nawet Marcin Łaskawiec, czyli polski filmowiec, który dostał nagrodę w Indiach, przekazał, że o istnieniu Natalii dowiedział się dopiero po wybuchu afery u Stanowskiego.
Otóż spotkałem się z Marcinem Łaskawcem. Jest to operator filmowy, polski operator filmowy, który regularnie kręci filmy w Bollywood. Mało tego, on dostał nagrodę IFA. Nie IFA, tylko IFA. Tą naprawdę prestiżową, za jeden z najpopularniejszych filmów w historii bollywoodzkiego kina.
On naprawdę ją dostał. Jest tam cenionym operatorem filmowym. Ten film Tiger Zinda Hai ukazał się w grudniu 2017 roku i ustanowił rekord najwyższego weekendu otwarcia filmu w języku hindi z kwotą 17,5 miliona dolarów. Łącznie ten film zarobił blisko 100 milionów dolarów. I nasz człowiek Marcin Łaskawiec przy nim pracował. Nasz człowiek regularnie tam pracuje przy różnych filmach. Spotkałem się z nim i pytam: Marcin, powiedz mi, jaka jest prawda o Natalii Janoszek. I Marcin powiedział mi, że o jej istnieniu dowiedział się z mojego filmu, z dziennikarskiego zera.
A Film City, w którym to Janoszek się lansowała, że tam były nagrywane jej produkcje, zostało nam również pokazane przez Stanowskiego z prawdziwej perspektywy, które to wygląda prawie jak wysypisko śmieci i niczym nie przypomina tego miejsca, którym tak zachwycała się Natalia. Dodatkowo, jakby tego było mało, wywiad oraz sesja zdjęciowa, jak się okazało, to wszystko było opłacone przez Natalię za 12 tysięcy dolarów, czyli około jakichś 50 tysięcy złotych.
Ten wywiad i ta sesja, to wszystko było opłacone i kosztowało dokładnie 12 tysięcy dolarów.
A kolacja z rzekomo greckim milionerem, która to kosztowała go $1 000 000, okazała się być takim samym chwytem marketingowym, jak to miało miejsce w przypadku Marty Renty i jej scamem na NFT. Na co Stanowski przedstawił dowody, że nigdy takie wydarzenie nie miało miejsca, a polskie media oczywiście taką informację puściły w świat, nie sprawdzając, czy rzeczywiście to wszystko miało naprawdę miejsce.
Chwaliła się tym, że pewien mężczyzna zapłacił $1 000 000, niespełna $1 000 000 za kolację z nią.
Jesteś dziewczyną, z którą szalenie trudno umówić się na kolację z różnych względów, choćby dlatego, że nie każdy ma 1 000 000 dolarów.
Skontaktowałem się z Rafałem Zaorskim i jego ekipą Big Short Bets i oni dla mnie to wszystko zweryfikowali, że nie było takiej transakcji na blockchainie związanej z Superbidem czy też z firmą Esvelo. Po prostu nie było. To samo pokazują dokumenty finansowe obu tych spółek. Ta spółka nigdy nie zanotowała takich przychodów, żeby mówić, że ktoś zakupił tam za niespełna $1 000 000. Tego po prostu nie było.
A jeśli mówimy już o mediach, to Stanowski postanowił przeanalizować social media Janoszek, w której to przedstawił, że 84% jej obserwujących na Instagramie to fejkowe konta, a jedynymi platformami, które na ten moment możliwe, że posiadają prawdziwych ludzi, to te na Twitterze czy na YouTubie, bo Natalia nie zdążyła tam dokupić jeszcze fałszywych followersów.
Najpierw zleciłem analizę profilu Natalii Janoszek w specjalistycznej firmie. Wnioski nie są dla niej przyjemne. 84% followersów Natalii Janoszek to fejki.
A skoro już dokopaliśmy się do tylu kłamstw i obietnic Natalii, to można ją przyrównać do polskich polityków, którzy całkiem podobnie mówią nam to, co chcemy usłyszeć. No i jak się okazało, to Natalia startowała również do wyborów w Bielsko-Białej.
Próbowała dostać się do Rady Miejskiej Bielska-Białej.
Oczywiście ściemniając na swojej ulotce politycznej o wielkiej karierze w Bollywood oraz Hollywood. A oprócz tego Natalia podała informację o szkole, którą to rzekomo skończyła w Nowym Jorku.
A jak się okazało, nigdy tam nawet nie była.
W 2014 roku ona miała za sobą tylko ten filmik Dreams, którego, jak sama przyznała, nie zdołała obejrzeć, bo był tak beznadziejny. Skontaktowałem się zresztą z tą szkołą. Jakby ci to powiedzieć, nie kojarzą cię. No.
Skoro Janoszek była najlepszą aktorką, to również wypadałoby być i najlepszą modelką, ale jednak ściemniała, że przez swój wzrost musiała zrezygnować z bycia modelką Victoria's Secret.
No ale umówmy się, Natalia, no. Brakuje 20 centymetrów, no. I jakby to nie jest uszczypliwość, no życie jest niesprawiedliwe czasami. No brakuje 20 centymetrów, żebyś w ogóle była rozważana jako aniołek Victoria's Secret. Jaki aniołek Victoria's Secret? Z jakiej paki w ogóle? Jezu, co ci ludzie wymyślają?
A skoro i tak już ściemniała, to wykorzystując szansę na współczucie, ściemniła na temat swojego zagrożenia życia.
Natalia Janoszek z Bielska Białej, znana modelka i aktorka Bollywood, miała zator i zawał płuc. Mówię, rany. Ja nawet nie wiedziałem, że istnieje coś takiego jak zawał płuc.
Czy ty miałaś zawał?
Tak, ja jestem po zawale i zatorze płuc. Że przyszedł ksiądz mnie rozgrzeszyć, bo się ze mną żegnali i że raczej nie ma ratunku na to.
Mhm.
Bardzo mało osób jednak przeżywa zator płuc.
Czyli można powiedzieć, że ty tak trochę już umierałaś, byłaś jedną nogą na tamtym świecie.
Tak, tak.
Skontaktowałem się z lekarzem, żeby mi powiedział, czy ty w ogóle wyjdziesz z tego kiedyś, czy do końca życia będziesz miała już ciężką sytuację. No więc on mi tam opisał, czym jest jedno, czym jest drugie schorzenie. Napisał, że musiałaby mieć jakąś straszną nadkrzepliwość, żeby dostać obu naraz. No mówi, no dobrze, tętno troszeczkę przyspieszone. Mówię, rany boskie. Przyspieszone tętno, co to będzie? Ale potem mówi saturacja, 99%. Przy zatorowości albo zawale płuca, płuco powinno jednak trochę gorzej działać, czyli albo powinno być mniej, albo jeśli stan ciężki, to powinno leżeć pod tlenem. Na tym zdjęciu nie widzę tlenu, ani wąsów, ani mask, ani wbitego w górnym prawym rogu reduktora tlenu.
Więc jak widać, mamy tutaj do czynienia z mega kłamczuchą, która pewnie i tak po tych wszystkich filmach na jej temat będzie dalej żyć w przekonaniu, że jest gwiazdą, która niestety jest oderwana od rzeczywistości, więc naprawdę przydałaby się tutaj jakaś pomoc od ekspertów, jeśli mówimy o mitomanii, co zaznaczył Stanowski. Bo poziomem odklejki to przybiła nad Malika Montanę, o co ostatnio naprawdę było ciężko. A na sam koniec Stanowski pokazał firmy, które promowała Natalia Janoszek na swoim Instagramie, które zostały po prostu oszukane na pieniądze, bo 84% jej followersów to fejkowe konta, z którego nie ma żadnego nakładu sprzedażowego.